Siemanko, siemanko, dziennik pokładowy, czwartego grudnia, dziesiąta dwadzieścia sześć, sobota. Zaczynamy. Jesteśmy na miejscu. Oczywiście zaczynamy od treningu. O, schowała się. <laughs> I się pojawiło. Zaczynamy od treningu. Trzeba uczyć się robić kawy, bo to nie jest takie hop siup, żeby zrobić sobie kawę. Może się tak wydawać, ale tak nie jest. Ale to nieważne. Dobra. Dzisiaj musimy dokończyć podłogę, wykafelkować. Dokończyć ten kawałek sufitu, pomalować. Przykręcić bar, dokończyć te boki, zrobić i takie tam. Dobra. Zaczynamy dzionek, sobota, mroźna. Nasze kwiatki chyba zaczynają po prostu umierać. On po prostu opada. Jestem ciekawy, czy on przetrwa, czy nie. Czy po prostu będzie trzeba go, że tak powiem. No cóż, trudno, nieważne. Jedziemy. Zobaczymy, jak się ten dzień potoczy. Hejka. Dzień pomalutku leci, pomału próbujemy ogarniać cały ten bajzel, sprzątamy. Tak to mniej więcej wygląda, już trochę bardziej ogarnięte. Ten bar już jest przymocowany, musimy teraz, teraz boki poprzykręcać. Podłoga jako taką już jest też zrobiona, zafugować. Potem tutaj jakąś ścianę postawimy. Wzdłuż tego będzie gitara. Tak mniej więcej już to się przedstawia. Pomału zarysy widać. Zaraz jeszcze muszę tutaj raz te rogi pomalować na biało jeszcze raz. I tyle. Tyle tego bałaganu było w środku, w ogóle niepotrzebnego. Ale dobrze. Trzeba już to pomału sprzątać, trzeba przymocowywać ten bar, chyba go pomalujemy, albo zobaczymy. Jeszcze nie wiem do końca, jak to zorganizujemy, ale na pewno coś zorganizujemy. Dobra. Bierzemy się dalej do sprzątania, bo to szkoda czasu. W ogóle zapomniałem nagrać, ale nieważne, spieszyło mi się, wciąż mi się spieszy. Chcę jeszcze ten sufit drugi raz, tutaj kąty machnąć, żeby już więcej nie myśleć o tym suficie. Stół zaimpregnowany, czekamy, aż niech tylko wyschnie. Tak to się mniej więcej prezentuje. O, widzimy, jak błyszczy, jeszcze troszkę mokry, wilgotny, widać ślady. Tu od razu zafugowałem świeże kafelki, może za szybko powinienem poczekać, aż niech to przysechnie, ale nie mamy czasu. W poniedziałek już będzie lodówka, musimy stawiać na tę lodówkę. Także jest dwa dni, żeby to wszystko dobrze oschło i nic nie było. I dobra, co teraz? Teraz Maluję ten kąt sufitu, jaki tu został nieduży. To szybko to się pomaluje, hop, siup, siup. W miarę posprzątane i pójdę chyba pomaluję, jak zostanie jeszcze farba. Sufit w łazience, jak będzie jeszcze wystarczająco farby. I tak to pomału sobota leci i dobiega końca. Może jak na to patrzę, za dwa tygodnie skończymy. Zamówiliśmy drugą lodówkę, szafkę do kuchni. Elektryk dzisiaj przyjedzie, jeszcze nam gniazdko tutaj podprowadzi jedno, bo to kończy robotę. Zobaczymy, czy wentylator nam podłączy, bo coś narzeka. I tyle. I jutro, znaczy w poniedziałek już będziemy to mocować wszystko. A może dzisiaj wieczorem po elektryku. Zobaczymy. Dobra, dobra, ja maluję sufit i lecę dalej. No i dobra, i niestety znowu powrót do tej toalety. No niestety, toaleta śmietnik, więc jest roboty tu niemiara. Ale ze względu, że zostało mi jeszcze trochę farby, to po prostu użyję jej tutaj, bo już w lokalu nie potrzebuję nic namalować, wszystko jest pomalowane. Także git. Tak wygląda sufit przed malowaniem. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać po malowaniu. Dobra, zaczynamy, bo już trzecia, za godzinę będzie ciemno. I sobota. Trzeba wcześniej skończyć, jutro odpoczywać i tyle. Dobra, widzimy się po malowaniu sufitu. Lecę ten paint for the same. O, no i skończyłem malowanko sufitu. No i też umyłem żaróweczkę. I powiem, że dużo się zmieniło w ogóle, jak jasno się zrobiło, to masakra. I tak wygląda pomalowany sufit. Elegancko. No, dużo jaśniej, zdecydowanie. Biały, dobrze jest. Dobra. Tyle na razie na dzisiaj z tej łazienki. Lecimy dalej. I idziemy do baru, robić dalej bar. No i dobra, dzień pomału zleciał, ciemno już za oknami. Ciemnica. Czas skończyć. Sobota, zmęczenie jest. Dzień można zaliczyć do udanego. Dobra, elektryk u nas był. Podłączył nam wentylację. Wentylacja działa.
Wolałem, żeby on to zrobił, bo ja jak ostatnio podłączałem wentylację w łazience, to, to nie wyszło, mało. Nie zrobiłem się barbecue i przyciągnął nam jedno gniazdko tutaj, tak, żeby była kasa podłączona, czy też lodówka, bo tutaj powinna lodówka stać, zobaczymy jeszcze. Także będzie gniazdko tutaj. I tyle na dzisiaj. Misja prawie zakończona. Jeszcze się zastanawiamy, jak rogi powykańczać. Te tutaj. Jak to zrobić, żeby pozasłaniać te główki od wkrętów, żeby tak nie były. I tu mamy kilka takich rogów. Jeszcze nie jest połączone. W poniedziałek to porobimy. Bo elektryk był, to nie chcieliśmy zakładać, żeby było mu wygodnie wszędzie dostęp zrobić. A my tyle. Czas na dzień odpoczynku. Jutro niedziela. Trzeba się trochę wyspać, powyleginować. Trzeba się trochę wyspać, poleżeć. I tyle. No, zmęczony już jestem. Dobra. To kończymy. Który dzisiaj? czwartego grudnia, sobota. Tak, już nie wiem. Nie pamiętam, jestem tak zajechany. Nieważne. Dobra. Do poniedziałku. Narka. Elo.